Cześć! Na pewno każdy z Was w swoim życiu słyszał od babci, dziadka, taty, wujka legendarne powiedzenie: kiedyś to było. Kiedyś to wszystko było pancerne, jakoś wyglądało, a Wy młodzi nic nie wiecie o życiu, a na pewno nic nie wiecie o samochodach, które wytrzymają wiele. Na pewno? Oczywiście ja zgadzam się z tym, że większość współczesnych samochodów nie dorównuje tym, które były produkowane kiedyś. Nie są tak pancerne, nie przejadą miliona kilometrów, nie mają tak klasycznego stylu i nie wjadą wszędzie. Aczkolwiek do tych dwóch ostatnich kwestii mam współczesną odpowiedź.
Oto najnowsza Toyota Land Cruiser, czyli współczesne auto o duszy z przeszłości. Model, który po latach unowocześniania doszedł do wniosku, że rurki i kolorowe bluzy nie są dla niego. On lepiej czuje się w traperach, bojówkach i z łopatą w ręku.
Co jak co, ale moim zdaniem to chyba najbardziej stylowy Land Cruiser w historii. Powrót do tych kanciastych kształtów, mocnych przełamań i nawiązań do klasycznych modeli 40 i Heavy Duty niewątpliwie mu służą. Notabene wiecie, że Land Cruiser to najstarszy model Toyoty. Sprzedawany jest od 73 lat w 170 krajach i łączna liczba sprzedanych wszystkich egzemplarzy sięga prawie 10,5 miliona sztuk. No całkiem niezłe portfolio. Przepraszam Was za ten stan samochodu, ale dlaczego taki jest? Dowiecie się za chwilę.
No i nie da się ukryć, że Land Cruiser nie tylko lepiej się czuje w potężnym, masywnym wydaniu, ale także dużo lepiej wygląda. Auto urosło w każdym wymiarze. W zaokrągleniu na długość ma 4,93 m, rozstaw osi wynosi 2,85 m, natomiast w zależności od wielkości kół auto ma 193 lub 194 cm wysokości, no i 198 cm szerokości.
Do tego Land Cruiser ma nową konstrukcję ramową, dużo sztywniejszą, o nazwie GAF. Macie tutaj więcej spawów niż w poprzedniku i to jest rama wzięta z 300 Land Cruisera. Poprawiono również samo zawieszenie, skok tego zawieszenia. Po raz pierwszy w Land Cruiserze zastosowano elektryczne wspomaganie kierownicy, przez co w samochodzie terenowym jest to dość nietypowe rozwiązanie. Jest tutaj mnóstwo rzeczy, które mają wpływać na to, że ten samochód po prostu w terenie będzie genialny. Dlatego, żeby to sprawdzić, przyleciałem tutaj, do Maroka.
Będę miał tutaj możliwość nie tylko przejechania się malowniczymi trasami, które skrywają góry Atlas, ale przede wszystkim będę mógł sprawdzić, jak nowy Land Cruiser radzi sobie w warunkach, które w Polsce naprawdę ciężko spotkać.
Ale nie wszystko naraz. Na początku warto wspomnieć, że nowy Land Cruiser wyposażony jest w zmodernizowany silnik wysokoprężny, oczywiście turbo doładowany, o pojemności 2,8 litra, który sprzężony jest z automatyczną skrzynią biegów 8-stopniową Direct Shift. Moc może nie jest imponująca, bo zaledwie 205 koni mechanicznych, moment obrotowy to 500 Nm. No i ważna kwestia. Pod koniec 2025 roku ten samochód zostanie wyposażony w 48-woltową instalację elektryczną, więc wtedy będzie już miękka hybryda. Oczywiście patrząc na dynamikę tego samochodu, to raczej nie ma o czym dyskutować. Nikt nie podaje przyspieszenia do setki w Land Cruiserze, podejrzewam, że trwa to jakieś 2 dni. Ale nie to jest w tym aucie najważniejsze, bo trzeba pamiętać o tym, że to auto jest stworzone do terenu, a po drugie waży 2330 kg i ma aerodynamikę kiosku. Natomiast Toyota próbowała powalczyć z tą aerodynamiką.
Nowy Land Cruiser ma bowiem m.in. przesłony w górnej części zderzaka, które zamykają się przy wyższych prędkościach, aby zahamować przepływ powietrza. Do tego są osłony przed kołami, a także zmniejszono różnicę pomiędzy poziomami przednich słupków a rynnami przeciwdeszczowymi. Oprócz tego zmieniono optymalny kąt lusterek, czy zastosowano bardziej aerodynamiczne listwy boczne.
I powiem Wam, że póki co jeździmy w takim bardzo delikatnym terenie i ten samochód kompletnie nie zwraca uwagi na jakiekolwiek kolejny, błota, dziury, nic go tutaj nie rusza, po prostu jest czołgiem taranującym wszystko, co stanie mu na drodze. Warto również wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, która była dostępna w poprzednim Land Cruiserze. Nazywa się to system SDM, czyli system rozłączania przedniego stabilizatora, który powoduje, że możecie tutaj regulować skok zawieszenia automatycznie i to jest bardzo istotne, bo jednym przyciskiem możecie zwiększyć ten skok o 7 cm i to zostało sprawdzone w Toyocie, a to w trudniejszym terenie po prostu może się przydać. Choć nowy Land Cruiser z zewnątrz chce być taki trochę w stylu retro, to nikt nie mówił, że w środku będziemy mieli lata 80. Oczywiście musiały się tutaj pojawić sporych rozmiarów ekrany. Przed kierowcą mamy wirtualne zegary o przekątnej 12,6 cala, na środku wyświetlacz również o przekątnej 12,6 cala. No i ogólnie projekt wnętrza jest taki mocno toporny, ma być on w kształcie litery T i to jest zauważalne, mamy sporo poziomych linii. Natomiast to, co mnie zaskoczyło w tym samochodzie, to materiały, bo na górze jest jakieś super miękkie, piankowe wykończenie. Tutaj też jest miękko, tutaj już jest twardo, ale co najważniejsze, te elementy po dwóch stronach, również na drzwiach, są miękkie. Wszystko po to, aby właśnie jak będziecie jeździć w terenie, nie obijać się w tym samochodzie i żeby Wam się tutaj krzywda nie stała. Bardzo przemyślane rozwiązanie. Druga rzecz, przyciski. Sporo fizycznych przycisków, nie ma mowy tutaj o żadnych dotykach, jedyne co to oczywiście ekran, natomiast cała reszta jest bardzo duża. No wszystko po to, żebyście mogli z tego korzystać chociażby w rękawiczkach, no bo Czasem pojedziecie w teren swoim Land Cruiserem właśnie w zimie. Muszę przyznać, że to całkiem fajne robi wrażenie. Przejechaliśmy tym samochodem sporo kilometrów i nic tu się nie trzęsie, nic tu nie trzeszczy. Wszystko jest bardzo fajnie spasowane. Warto również wspomnieć o tym, że linia szyb w bocznych drzwiach jest poprowadzona 3 cm niżej niż w poprzednim Land Cruiserze. Chodzi tutaj oczywiście o dużo lepszą widoczność i tutaj ta widoczność jest na perfekcyjnym poziomie. Nowy Land Cruiser zrywa z drzwiami otwieranymi na bok, tylko teraz już macie klasyczną klapę otwieraną oczywiście elektrycznie. Natomiast jeśli chodzi o bagażnik, w standardowym układzie ma on pojemność 742 litry, mierzone do rolety. Powyżej rolety do dachu to jest 1053 litry, natomiast jeśli złożycie oparcia drugiego rzędu, to otrzymacie 2000 litrów mierzone do dachu. Warto natomiast również wspomnieć o tym, że Land Cruiser może występować w wersji siedmioosobowej. Natomiast niezależnie jaką wersję wybierzecie, to z tyłu otrzymujecie dodatkowe porty USB i uchwyty na kubki.
Z tyłu natomiast na ilość miejsca raczej nikt nie będzie narzekał. Jest sporo przestrzeni, w opcji można mieć podgrzewaną kanapę, do tego jest możliwość sterowania temperaturą, a naładować telefon pozwolą dwa porty USB-C.
Przyszła pora na test na torze offroadowym, który przygotował dla nas organizator. Powiem szczerze, że nie jestem fanem offroadu. Zawsze boję się w takich sytuacjach, ale niewątpliwie zawsze robi to wrażenie. Teraz już nawet pana nie widzę przed sobą. No, trzeba przyznać, że przygotowali całkiem ciekawy ten tor. Gościu, nie widzę cię, nie widzę cię. Można ustawić tak naprawdę 5 trybów prędkości zjazdu. No ja w tym momencie jakby nie dotykam pedału hamulca. Auto samo sobie reguluje tą prędkość 3 na godzinę, nawet przy tego ostrym nachyleniu. Mogę podziwiać widoki, a Land Cruiser sobie zjeżdża. Wcześniej nie wspomniałem Wam oczywiście o tym, że w Land Cruiserze macie tutaj masę trybów jazdy. Rock, mat, sand, auto. To wszystko dostosowuje napędy do sytuacji, w której właśnie się znajdujecie. No ja tutaj ewidentnie w tym momencie to chyba bardziej rock, <laughs> biorąc pod uwagę to, co mnie czeka z przodu, ale tak, wszystko pospinane. Biorąc pod uwagę wcześniejsze wyzwania, to myślę, że ta górka nie będzie jakąś trudnością dla Land Cruisera. <laughs> Niesamowite, jak ten samochód po prostu wjeżdża pod górę i kompletnie się niczym nie przejmuje. Czasami w tego typu samochodach największe ograniczenie jest tu. Niesamowite jest to, jak ten samochód póki co naprawdę nie przejmuje się tym, co się tutaj dzieje, jakie zadania przygotowano, bo po prostu sobie podjeżdża bez najmniejszego problemu i Bułka z masłem. O, o. <laughs> Wysoko. Patrzcie, przed chwilą byłem tam, gdzie jeżdżą te samochody. Teraz jestem zupełnie po drugiej stronie. Niesamowite miejsce, naprawdę niesamowite. Przede mną dość spory zjazd. Czy się boję? Nie, jest w porządku. O stary. No i zobaczcie, znowu nie dotykam w ogóle pedału hamulca. Jedyne, co mnie interesuje, to kierownica, żeby nadać kierunek jazdy. Auto samo decyduje o tym, jak ma zjeżdżać, jak tutaj dysponować napędem, jak hamować. To jest jego zadanie, to jest zadanie tego systemu Duck Crawl, w związku z czym no mega to ułatwia. To jest super nachylona góra. Zobaczcie, tam stoi operator siwy i tam widać, jaki jest pion tak naprawdę. Słychać w ogóle, jak te systemy tutaj pracują, ciężko pracują, aby te ponad 2 tony nie zsunęły się bezwładnie z tej góry. To robi wrażenie, ogromne wrażenie. Właśnie w takich miejscach robią wrażenie te systemy. I ja się czuję mega zaopiekowany, mega bezpieczny. A tak jak Wam wcześniej wspomniałem, jakiś nie jestem wielkim fanem offroadów. Zawsze mnie to przeraża, że gdzieś będę musiał daleko iść po traktor. Bo jak mówi słynne przysłowie, im lepsza terenówka, tym masz dalej po traktor. Przed nami teraz próba z wykrzyżami, więc zobaczmy, bo tak jak Wam wcześniej wspomniałem, jest tutaj regulowany skok zawieszenia. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Niech się dzieje wola Land Cruisera. On działa sam. To jest niesamowite. Nic tu nie robię. <laughs> Ja mogę wysiąść z tego samochodu, jestem tutaj kompletnie niepotrzebny. Land Cruiser w terenie jeździ sam. Skończył się teren, jestem w tym momencie na drodze asfaltowej, więc warto wspomnieć o rzeczach, które w Land Cruiserze troszkę mi przeszkadzają i które też znowu zadziwiają. Przeszkadza mi trochę niewielka ilość mocy. Niestety, kiedy będziecie jeździć tym samochodem na co dzień, a nie oszukujmy się, raczej Większość czasu będziecie spędzać na drogach asfaltowych niż w terenie. Wtedy przy wyprzedzaniu no, będziecie musieli mieć sporo miejsca, bo auto naprawdę, naprawdę robi to bardzo spokojnie i no niestety tutaj tej mocy mogłoby być troszeczkę więcej. Natomiast to, co mnie znowu zaskoczyło, to pomimo tego, że ten samochód zbudowany jest na ramie, a niestety auta zbudowane na ramie mają jedną przypadłość, a mianowicie na takich drogach zwykłych asfaltowych, przy takich poprzecznych nierównościach, takich nieprzyjemnych nierównościach, potrafią bardzo często skakać. I oczywiście tutaj odczujecie to, że samochód inaczej pracuje, ale nie jest tak, jak chociażby jest, nie wiem, w SsangYongu Rextonie, gdzie ten samochód przeskakuje z pasa na pas i utrzymanie go na drodze jest po prostu naprawdę ciężką sprawą. Tutaj to auto wbrew pozorom prowadzi się naprawdę nieźle, nawet na asfalcie. I ten układ kierowniczy, który jest elektryczny, naprawdę tutaj sporą robotę robi, bo doskonale wiem, co się dzieje z kołami i mogę tym samochodem jechać dużo szybciej niż podejrzewam pojechałbym z układem kierowniczym, który był w poprzedniej generacji Land Cruisera. No i na koniec jeszcze szybka informacja o zużyciu paliwa. Oczywiście to zużycie paliwa w tym momencie jest średnio miarodajne, bo jeździliśmy mocno w terenie, nie oszczędzamy tych samochodów, naprawdę dostają od nas w kość. Natomiast średnie zużycie z tego testu po przejechaniu w tym momencie 85 km 14,8, więc nie mało, ale też, tak jak mówię, weźcie pod uwagę to, że ten wynik będzie nieco zawyżony.
Zapewne jesteście również ciekawi ceny nowego Land Cruisera. I tutaj trzeba się na chwilę zatrzymać, bo auto podrożało o niecałe 89 tysięcy złotych i teraz podstawowa odmiana kosztuje 408 900 złotych, a nie 319 900 złotych jak na początku roku. Poczekam teraz chwilę, aż podniesiecie się z podłogi. Już? No to tłumaczę, skąd taki wzrost. Po pierwsze, wycofano z Europy podstawowe wersje Prado i Prestige. Podobno decydowała się na nie tak niewielka liczba osób, że Toyota po prostu z nich zrezygnowała. Teraz cennik będzie otwierała dużo lepiej wyposażona specyfikacja Invincible. To pierwszy czynnik wzrostu. Drugi jest znacznie ciekawszy, bo wynika on z zaostrzenia limitu CO2 w 2025 roku. Krótko mówiąc, w cenie wliczona będzie teraz część kary, którą Toyota będzie musiała zapłacić za sprzedawanie Land Cruisera. Reasumując, chcesz mieć mniej ekologicznego Land Cruisera, to musisz sobie za to zapłacić. Dziwne te czasy. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach i czekam na wasze opinie na temat tego samochodu, bo na mnie zrobił on naprawdę niesamowite wrażenie. Do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!